Witam wszystkich na moim kanale i zaczynamy następny film. Co się dzieje tam w moim akwarium? No, zbytnio się nic specjalnego nie wydarzyło, poza tym, że jak w ostatnim filmie mówiłem, jest nowy potworek, tak go nazwałem. Ale potworek, jak to potworek, powiedział sobie, że ma mnie gdzieś i się eksmitował, mimo tego, że jest pokrywa, mam pleksę u góry, to się eksmitował sam. Nie wiem dlaczego. Czy go jakaś ryba tu goniła, ale nie goniła. Z tego co widziałem, to wszystkie ryby dawały mu spokój. Nie wiem co było wieczorem, jak światło gasło. Te gary pandy sobie odpoczywają, ale ładnie naparzają z glonami. Proszę. Ta jedna akurat pracuje. Nie wszystkie są ładnie wybarwione. Akurat ta tam na liściu może tak filmik nie oddaje, ale jest ładnie wybarwiona. Te są mniejsze i mniej są wybarwione. Kiryski jak kiryski. To jest ich tu pole do przerzucania dna. Sobie odpoczywają. W ogóle ryby są przed karmieniem, także są trochę pobudzone. O, i król i władca tego akwarium, nie? Lebeo. Górami trochę podrosły, ładniej się wybarwiły. No już o mekkach, mekki już nie wspomnę, nie? Tłuściejsze się robią. Kosiarki fajnie puszują po akwarium. No i bocje te siatkowane czekają za swoim ulubionym pokarmem.
A karmię ryby różnymi pokarmami, od płatków po granulki i mrożonki. I właśnie ochotka mrożona to mekki z bocjami, no wręcz się przepychają i zabijają o to. Dwie kosteczki to prawie nic dla nich jest. Tak uwielbiają ten pokarm. Zaś kiryski i te garry pandy uwielbiają to. Te pastylki. Zajebiste. Inne ryby też, mekki też próbują to łykać, ale kirysy właśnie z garrami właśnie to najbardziej. I nie wiem, zaczęło mi ubywać neonów. Ale neonków ubywać w tym sensie, że no nie wiem, giną gdzieś. No nie ma takiej dużej ryby, co by połknęła na raz. Nie widzę trupów w akwarium, bo naprawdę oglądam wszerz i wzdłuż to akwarium i nie widzę tych trupów, żeby były gdzieś. Nie mam ślimaków, bo jakby były ślimaki tutaj, no to bym widział już zgrupowanie, że tam coś się dzieje. A nie ma. Nie wiem, co się dzieje, naprawdę nie wiem. A neonki no zdrowe są, nie widzę żadnych takich ospałych, coś dziwnie pływających. Ryby tutaj wszystkie się czują dobrze. Parametry jak sprawdzałem, no mam tylko te paski. Takie, nie mam tych kropelkowych testów, tylko te paski mam. JBL-a. To tylko jedynie na tym się opieram. Wczoraj czyściłem akwarium. Lotos dostał pod korzeń 3 kulki gliniano-torfowe. Walisneria fruwa sobie. Przy okazji mi pokazuje, jaki jest przepływ filtra.
Barwniaczek sobie rośnie, rośnie, fajnie. Mech zaczął wreszcie puszczać młode pędy. Trochę to zajmie, ale cieszę się, że już zaczął odbijać. No niestety te rośliny pierwszego planu, co mówił sprzedawca w sklepie, to są no kiepsko, nie rosną. Może mam za słabe światło, ale wszystkie inne rośliny rosną. I nie ma specjalnego takiego problemu. Tylko nie wiem, czemu te roślinki. Tu nowy lotos. Ładnie daje sobie radę. Już drugi liść jest na powierzchni. Od tamtego, ten jest trochę jaśniejszy lotosik. Ma te centki bardziej czerwone, ale wkoło tych centek ten liść cały jest jaśniejszy, bo ten drugi jest taki widać ciemniejszy. No ryby nie dadzą tak roślin oglądać, bo właśnie czekają na karmienie. Czekam właśnie, żeby ta kryptokoryna, tamta ciemna, taka brązowa, bardziej się wybarwiła. Jak miałem małe akwarium, to ona szła wysoko, aż do lustra wody, tylko że tą 50 wtedy miała 35 cm chyba wysokości. Tu jest 50, no to jest 15 cm różnicy. Fakt faktem, może już tak światło nie dochodzi do tego dna, no ale daje sobie radę, widać liście są zdrowe i puszcza nowe. Tak, że jest ok. Mikrozorium. Super. Stare liście normalnie obumierają, nowe rosną. Jak i ten gatunek, tak i tamten gatunek oraz ten tam mam dwa gatunki, także fajnie to widać, jak rosną. Żabienice no jeszcze się adaptują. Jeszcze się adaptują.
Muszę zoologa odwiedzić i coś sobie kupić, jakąś jeszcze z jeden, dwa gatunki roślin, żeby to była większa różnorodność roślin. A tak jest ok. Mówię, no nie wiem, gdzie mi te neony giną. Trupów nie widać. A wątpię, że te garry pandy no są trochę za małe, żeby neonka, powiedzmy neonek zdechnie i leży tam na dnie, czy pływa i nagle dopada go 5 czy tych 6 garrapand i w ciągu powiedzmy tam pół godziny mają go opracowane. Nie wierzę w to, żeby dały radę. Oczywiście zbrojnika nie widać. Pan zbrojnik sobie pływa jak mu się chce. Tam się chowie w tej grocie. Od czasu do czasu widać, tam jest te węgorki, piskorki, to znaczy te kuchla. Piękne, ładne rybki, pasiaste. Mam ich 8, ale mówię, od święta ich widzę. Nawet w nocy, jak już światło gaśnie, czekam, czy może wyjdą, popływają sobie. No nie widzę. Nie wiem, czy jeszcze tutaj koło tego korzenia i tych skał jeszcze kupić i dodać takich małych odłamków skał. Nie wiem, czy jeszcze anubiasa małą szczepkę tam. No to za okrąglenie, nie wiem, doczepić. I tu na koniec tego też jakiś mech, żeby ten badyl nie był taki pusty. Normalnie zagadka Poliszynela, gdzie giną neony. I to nie, że to od razu 5 mi zginie, to taki jeden na 2-3 dni.
Obserwuję ich codziennie przecież i no nie widzę, no. Amba Fatima jest i nie ma. Kurde. To jest naprawdę dla mnie bardzo zastanawiające, gdzie te neony się podziewają, skoro nie widać zdechłych. Bo tak jakby zdychały, no to wiem, no coś jest nie tak z wodą w akwarium i coś się dzieje. Ale nie. Inne ryby się super czują. Zresztą też po neonach widać, że pływają sobie fajnie. I jest ok. No ale znikają te neony. No rozważam, skoro neony tak znikają, no by się ich uzupełniło, ale czy nie dodać tu innej ryby ławicowej? Dla kontrastu jeszcze. Nie wiem, może coś nie pasuje tym rybom akurat. No, to by było na razie tyle. Do następnego razu.